Cześć, jak się cieszę, że ty jesteś. Posłuchaj, jesteśmy u mnie w domu, u mnie w kuchni, nowy kanał YouTube i tutaj naprawdę będzie nieźle się działo, czyli warto tutaj zajrzeć od czasu do czasu. A co tutaj będzie się działo? Będzie się działo mnóstwo. Wrócimy do podstawowych przepisów, do teorii. Poza tym ja jako podróżnik, jakoś um, uwielbiam gotować e, przepisy z różnych kulturek, czyli na pewno tutaj znajdziesz mnóstwo przepisów światowych. Poza tym, jak masz na przykład problem w kuchni, że nie udało ci się na przykład zrobić cokolwiek, to napisz, komentuj i ja będę się postarał oczywiście to tłumaczyć. Czyli pamiętaj o tym, że masz możliwości, masz wpływ, żeby po prostu ten kanał wyglądał tak, jak ty chcesz, żeby wyglądał. O, uwielbiam to. Mm, to jest pyszne. Warto wracać na mój kanał, co tydzień będzie się pojawiał coś nowego, to może być bardzo fajny, ciekawy przepis, ale to też może być jakiś filmik na przykład teoretyczny, jak na przykład robi się dobrego omleta. Lewa ręka buja do przodu i do tyłu, a prawa ręka miesza widelcem. Ty naprawdę masz wpływ, dlatego że dzięki właśnie komentarzom, które tutaj się znajdują na dole, to możesz naprawdę mi sugerować, co mogę robić dla ciebie. No i pamiętaj, warto naprawdę zasubskrybować na mój kanał, żeby nic nie przegapić.